Elon wszystkim. Dzisiaj szybki przegląd klikaczy. Zaczynamy tutaj od Dogin Hooda. Jak widzicie, ja już tutaj jednego bossa zjechałem. I oczywiście standardowo wymyśliłem sobie jeszcze lepszy sposób, żeby to tutaj robić jedną ręką. Także klikam tutaj kciukiem dwa razy szybko. Pojawia się lupa, wkładam palec wskazujący w to i sobie tak rozciągam i robię po ekranie. Zobaczcie, tutaj już się skończyło, ale przejdźmy do tego drugiego bossa, bo ja co jakiś czas tutaj odwalam właśnie klikanie na dwóch bossach. To pomaga mi się szybciej piąć tutaj w leaderboardzie, ale problem jest taki, że tam już ciężko się przebić. No i znowu dwa razy kciukiem. O, trzeba po prostu wycelować, żeby się pojawiło. Wkładamy palec wskazujący. No i lecimy góra, dół, góra, dół. Oczywiście ja tak lecę tutaj po pięćset, po siedem znowu, ponieważ tutaj trzeba zbierać te strzały. No i żeby zbierać te strzały, to warto jednak robić te pauzy, bo one później się nie pojawiają. Czasem wskakuje nam błąd, więc zobaczcie, tutaj robimy. Lecimy dalej. Zaraz tutaj bossa zjedziemy i zobaczymy, jakie miejsce w leaderboardzie będę tutaj dzisiaj posiadać. Ja już tam wskoczyłem właśnie do wyższego, tego degena, ale tam ciężko się przebić. O, mamy jedną srebrną strzałę. Klikam i lecimy dalej. Zobaczymy znowu, czy się jakaś strzała nie pojawi. Klikamy. No trochę ciężko tym jedną ręką, ale łatwiej to po prostu jest tutaj wyklikać z poziomu jednej ręki. Przynajmniej mi to idzie szybciej. Klikamy. Teraz to już zerujemy. Wyzerowane. W rankingu jestem na trzysta pięćdziesiątym drugim miejscu w degenach, więc udało mi się tam przebić. No i tutaj store, to zobaczcie, mam wszystko na maksa. No jeżeli chodzi o strzały, no to mam jedenaście tysięcy brązowych, czterysta siedemdziesiąt dwa srebrne. No i tutaj mam jakieś Brotherhood, e, czterysta siedemdziesiąt dziewięć. Przejdźmy dalej do innego klikacza. Jeśli chodzi o Gemza, no to tutaj będzie quiz do zrobienia. Zaraz zobaczymy. O, tutaj można gifta znajomym wysłać. Ja w ogóle zrobiłem tak, że robię wysyłkę tych giftów. No i na Telegramie możecie mi to odesłać do mnie, jeśli ktoś oczywiście potrzebuje to zrobić. Taką informację wrzuciłem na Telegram, teraz też w sumie zaraz to wrzucę.
No i tutaj też oczywiście jest quiz do zrobienia, combo, zaraz będziemy to robić. Zresztą to pamiętajcie, że combo ja też wklejam na Telegram, więc będziemy teraz tego robić na filmie, tylko po prostu od razu to wkleję na combo, na Telegrama. Więc ja to odpuszczam. Z takich klikaczy, które jeszcze chciałem tutaj Wam pokazać, oczywiście z Pixel Swap, tutaj też oczywiście można sobie zrobić combo. Wczoraj były jakieś informacje, że aplikacja nie działa i tak jak widzicie laguje. To się zdarza, że ta apka laguje. Trzeba potem ponownie oczywiście tutaj wejść. Tutaj kolejny dzień do odebrania. No i tutaj stworki to też Wam combo wrzucę na Telegram. Link do Telegrama znajdziecie w opisie. Tutaj mamy Baboon, Play the Game. Tutaj mamy tą baterię, to też to później będzie klikać. Ale to później. O, tutaj mamy ten menadżer, jeżeli chodzi o football. W ogóle jak jest coś takiego, no to możecie sobie dać tak i kliknąć start i wtedy pojawi Wam się od razu tabliczka, gdzie można wystartować tutaj gierkę i rozegrać właśnie gry, jeśli chodzi o Football Manager. I tak jak widzicie, mam tu pięć gier i reset zero godzin, więc teraz faktycznie mogę w tą gierkę sobie zagrać, więc spróbujemy tutaj coś zwojować z tą piłką. Ja nie jestem za dobry tutaj w tą gierkę. O, widzicie, ale mam dwie piłki. Teraz zobaczymy kolejną próbę. O, podskoczymy i... E, nie, no, no ja nie jestem za dobry w to. pięć punktów. Jeszcze trzy gry zostały. Jednak trzeba się tutaj troszkę bardziej nad tym skupić. O. pięć, sześć, siedem, osiem. O, teraz ją wybijemy do góry. O, teraz to mi elegancko poszło. E, no, do góry. Coraz, o, osiemnaście piłek. Dobra, to później się nad tym skupię i będę lepiej w to grać. Tutaj mamy Cex kropka i o. Też oczywiście sto kliknięć do odebrania. To możecie sobie bez problemu tutaj zrobić. Ja też tu praktycznie wchodzę raz dziennie. Aczkolwiek chyba warto wchodzić tutaj częściej, jeżeli zeruje się ten zegar. Tutaj mamy farming, odbieramy farming.
Wracamy. Dragon. Tutaj mamy tego smoka. To też Wam już pokazywałem. Ja tutaj oczywiście też używam lupki, karmię tego smoka na szybko. Jak widać, mi już on tutaj urósł na takiego zielonego. Są jakieś taski, tak, są taski do zrobienia. Daily reward tutaj oczywiście robimy i logujemy się co jakiś czas. Mamy potem like and retweet. Idziemy wtedy tutaj na X-a, ale to też nie trzeba chyba tego nawet lajkować i to zalicza. Tak, zaliczyło. Potem mamy tu kolejne zadania. Oczywiście tutaj jak wpiszecie HajsoHolicy, to możecie dołączyć do naszego teamu. Mamy tutaj trzydzieści cztery osoby. Też Wam link wrzucę tutaj w opisie tego filmu, żebyście mogli w tym smoku tutaj dołączyć. Lećmy dalej. Mamy Blum. Jeżeli chodzi o Blum, to ktoś też mówił, że to zostało zhakowane, a tutaj się tylko grafika, zobaczcie, zmieniła. No i teraz mam już szósty dzień check-in. Klikam, odbieram tutaj, daję start farming, odbieram zarefy. No i to wszystko, co do zrobienia, jeśli chodzi o, tej, o tą aplikację. OmniSwap. Tu zaraz zobaczymy, czy mam coś do zrobienia, bo już to grałem. Tak, tu o, mam trzy spiny. Także kręcę jeden raz kołem. Zobaczymy, co tutaj wpadnie. Jakieś punkty. Drugi raz kołem. Też zobaczymy, ile punktów. O, siedemnaście tysięcy. I ostatni raz kołem. Ta gra polega tylko na tym tutaj. Tutaj oczywiście misje, socialsy jakieś do zrobienia. To już wszystko mam sklejmowane. Później mamy Tomato. To nie wiem, czy w to gracie, czy nie gracie, ale też wam to nie wiem, czy pokazywałem, czy nie. No ja tutaj zrobię upgrade'y. Mam tutaj jakieś taski. Oczywiście like, retweet. Tu mam shop. No nie ma szału tutaj. Task shop. Ej, leci mi to w dół. Powinno mi przy włączeniu gry pojawić się do claimu coś. O, teraz to za drugim razem się udało. Więc tu też z tego klikam sobie w pomidora. Jeżeli chodzi o Tapswap, no to tutaj też są nowe misje do wykonania. Wystarczy przejść w taski. No i tu mamy kilka nowych filmów, jak widzicie. Raz, dwa, trzy, cztery filmy. Tu też, jeżeli chodzi o TapSwapa, no to wrzuciłem ponownie informację na Discorda. Też to przerzucę Wam na Telegram. Czym jest Bitcoin? Widzicie, tu są e, tego typu rzeczy. Ja sobie to oczywiście tutaj skopiuję, wkleimy i będziemy to kopiować. Skopiujemy, przejdziemy. E, gdzie jest bit? Czy już Bitcoina miałem? Tu jest What is the Bitcoin? To już film zobaczyłem. Zobaczymy, czy to po prostu przejdzie. Tak, zobaczcie. Misja e, zakończona. Potem mamy Pięć rzeczy krypto, to jest ten kod. Kopiujemy, wklejamy. Cyk. Tak, misja zakończona. Kolejny film do zaliczenia jest nowy w kryptoświecie. I tutaj też gdzieś to, e, gdzieś to miałem. Nowości, to chyba to. To jest albo to, albo ten kolejny. Zaraz też to w sumie poprawnie nazwię. Tak, to jest to. Czyli tu się nazywa nowy w kryptoświecie. Nowy w krypto. Tak to damy. No i potem mamy pierwszy token. To już chyba jest zaliczone. Teraz jeszcze jedno zostało. Jak zarabiać pieniądze w krypto. No to tutaj jest film do zobaczenia, to też później zobaczę i wrzucę ten kod. Jeśli chodzi o kolejne rzeczy, no to Ton Station, tutaj też klikamy raz dziennie. Claimujemy, oczywiście tu trzeba zaczekać trochę dłużej, żeby to zaliczyło. No i za osiem godzin można znowu kliknąć. Memefi to tak samo, tam włączam sobie maszynkę. Tutaj mamy Vertus, to też staram się tu wchodzić dwa trzy razy dziennie i właśnie tutaj odbierać. Tak jak widzicie, wczoraj chyba zapomniałem i tutaj teraz trzeba Tonkeeperem to potwierdzić. Potwierdzamy Tonkeeperem i sobie zobaczymy, co z tego będzie. Tak, tutaj mamy collect, tu są też zadania do wykonania. Jeśli chodzi o to, tu się wszystko samo nalicza. No nic, lecimy dalej. Wcoin, Arena Games, czyli ta żaba. No to tutaj też oczywiście można to odebrać i rozegrać sobie te gierki. Hamster Kombat, jeśli chodzi o hamstera, no to tutaj też są nowe questy do zrobienia. Daily Reward, tutaj zobaczcie, dziesiąty dzień odebrałem i pewnie poleci to od nowa, albo już nie, bo pierwszy raz w sumie to zrobiłem.
Jeśli chodzi o Telegram, no to widzicie, wygląda to w ten sposób, że tutaj daję nowe informacje, a jeśli chodzi o Discorda, no to tutaj na Discordzie jest to dużo bardziej złożone, zrobione, po prostu tak jak widzicie mamy tutaj różne kanały, ale przechodząc tutaj na dole na forum, macie możliwość dostępu właśnie do Telegram Klikacz. Tutaj są wszystkie klikacze opisane, ewentualnie jak są jakieś newsy, to jest to tutaj dodawane. Ale z takich jeszcze dodatkowych informacji, no to mamy tutaj na przykład airdropy. No i tutaj też rozpisujemy airdropy, które mają miejsce lub które miały miejsce. No i tak jak widzicie, tutaj jeśli chodzi o dopa, odbieraliśmy już kiedyś airdropa, plus był tam jakiś presale.
Oraz był listing tego, iż właśnie tokena. Najgorsze jest to, że listing był poniżej ceny wejścia. No i tutaj też informację wrzuciłem na ten temat, że listing jest piąty, siódmy, no i tutaj, że wyszło to bardzo źle. Tak to wygląda tutaj na naszym Discordzie, więc jeśli macie ochotę dołączenia do Discorda, no to możecie to zrobić poprzez kontakt na Telegramie. No i to by było tyle.
Zapraszam na Telegram, tam będziemy dzielić się tymi różnymi informacjami. Pozdro.